Cześć, w dzisiejszym odcinku będę robił pizzę zwaną hawajską, Hawaii, jak to woli, e, przy użyciu tego oto, że magicznego urządzenia o nazwie Monsieur Cuisine Smart, jakąś tak. E, w każdym bądź razie e, Lidlomix, e, każdy pewnie, no nie każdy, ale większość osób na pewno to ma. E, zaczynamy już od pierwszego kroku, ale wcześniej e, tutaj pokażę jeszcze, co potrzeba. E, na dwie pizze potrzeba cukier. Jest. Cukier jest. dziesięć gram świeżych drożdży. Są, ja akurat kupiłem. W każdej sztuce jest po około pięć gram e, mąki, więc łącznie dziesięć gram e, mąki. Kolejny składnik. A kolejnym składnikiem jest dwieście pięćdziesiąt gram mąki. Typ czterysta pięć, ale ja użyję typu czterysta osiemdziesiąt. Jest mąka szymanowska, pszenna typ czterysta osiemdziesiąt, tak jak mówiłem, ja użyję, ale jest też dobra, nadaje się do pizzy. Kolejny składnik to cztery łyżki oliwek z oliwy. Ale w skrócie już nie będę mówił ile łyżek, w każdym razie będę mówił po składniku. A mianowicie tutaj mamy ee, oliwę z oliwek. Jest. Kolejnym składnikiem jest sól. Jest sól. Sól, która jest w każdym domu obowiązkowa. Kolejny składnik, przecier pomidorowy. Jest przecier pomidorowy. Łowicz. Koncentrat pomidorowy. Jest i koncentrat. Proszę bardzo, jak się prezentuje. Tutaj jest potem suszone oregano. Jest i oregano, proszę bardzo. Tutaj kolejny jest składnik yy, pieprz. Jest, proszę bardzo, pieprz też obowiązkowy. W każdym domu musi być taki pieprz. Bez soli i pieprzu nie ma podstawy kuchni, bo to jest podstawa zawsze do makaronu czy do jakichś e, dań słonych, słodkich, z, przepraszam, do dań słonych zawsze dodaje się sól albo pieprz. Chociaż wedle uznania, ale w większości dodaje się. E, tutaj e, jest już przed e, zdaniem ponadto, przed tym tutaj sto gram mozzarelli, ale ja tutaj nie będę używał gram moce-, tutaj mozzarelli, za to użyję ananasa. Sprawdźmy, czy jest ananas. Jest ananas i to w kawałkach. Wow, więc nie trzeba, nie trzeba już tutaj kroić. Cóż za dzisiejsze czasy. A więc wszystkie składniki mamy. Chwilę.
A nie, zapomniałem jeszcze o ważnym składniku. Przecież bez pana keczupa to byśmy nic nie zrobili. No przecież ważne jest, żeby dodać ketchup, bo przecież bez keczupu nie będzie przecież pizzy. Chociaż pierwsza włoska pizza powstała na podstawie bardziej sosu pomidorowego na bazie e, sosu e, z przecieru pomidorowego lub z pomidorów. W dzisiejszych czasach dodaje się głównie e, ten jakże znany nam e, ketchup, ale przejdźmy do dalszych czynności. I tutaj piszą jeszcze, że ponadto mąka do posypania stolnicy.